Cześć, ja mam na imię Piotrek i witam Was na kanale Worker Placement. Tym razem zapraszam na instrukcję do gry Tiletum. Gra miała premierę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a w Polsce została wydana przez wydawnictwo Rebel w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jest to jedna z serii gier na literę T, w których palce maczał Daniel Tascini i którą każdy szanujący się eurogracz powinien przynajmniej kojarzyć. W Tiletum gracze wcielają się w kupców przemierzających Europę i szukających okazji do wzbogacenia się. Trzeba będzie krążyć po mapie i odwiedzać miasta, w których organizowane są targi. Będziecie też zakładać w różnych miastach placówki handlowe, realizować kontrakty i inwestować w budowę katedr. Akcje wykonuje się wybierając kości z niewielkiego rondelka, co zawsze zapewnia pewną ilość dóbr potrzebnych do realizacji różnych zadań oraz pewną ilość punktów akcji, a suma pozyskanych dóbr i punktów akcji zawsze wynosi siedem. Brzmi ciekawie? No to zaczynamy. Planszę połóżcie po środku stołu. Stwórzcie zasoby ogólne zawierające żetony dóbr, czyli żywność, wełnę, żelazo, kamień i złoto. Te żetony należy traktować jako nielimitowane. Żetony punktów zwycięstwa i znaczniki punktów akcji umieśćcie w pobliżu. Koło akcji umieśćcie w dowolnej pozycji w wyznaczonym miejscu planszy, tak żeby pola akcji i segmenty koła się ze sobą zgadzały. W pierwszej rozgrywce nie korzystajcie z kafelków akcji, a w kolejnych ułóżcie je w losowej kolejności wokół koła akcji. Rozdzielcie kafelki premii, postaci i kontraktów. W grze trzyosobowej odłóżcie do pudełka kafelki przeznaczone dla czterech graczy. W grze do dwóch osób usuńcie też kafelki z symbolem trzy plus. Pozostałe kafelki połóżcie w zakrytych stosach w pobliżu planszy. Potasujcie kafelki premii i po jednym odkrytym umieśćcie na każdym polu akcji na kole. Trzy kafelki umieśćcie w stosie na polu króla i odkryjcie górny kafelek. Kolejne kafelki premii umieśćcie na ich polach na mapie, zwracając uwagę, że niektóre pola używane będą tylko w grze dla czterech graczy, a niektóre tylko w grach trzy i czteroosobowych. Potasujcie kafelki postaci oraz kontraktów. Dobierzcie po pięć z nich i ułóżcie je odkryte na ich polach na planszy, tworząc rynek postaci oraz kontraktów. Żetony korupcji umieśćcie w zakrytym stosie na planszy, dobierzcie z niego trzy żetony i połóżcie zakryte na trzech polach obok. Pod każdym polem katedry połóżcie jeden losowy kafelek kosztów budowy. Powyżej, na każdym polu na katedrę, połóżcie stos kafelków odpowiednich katedr. Kafelki w każdym stosie muszą być ułożone malejąco zgodnie z ich wartością punktową, tak żeby kafelek o najwyższej wartości był na wierzchu stosu. Ten kafelek oznacza, że w tej rozgrywce katedry z tego miasta nie biorą udziału w grze i nie należy ich wykładać. Na pola w górnej części planszy połóżcie trzy losowe kafelki miast oraz cztery losowe kafelki targów. Cztery żetony kolejności targów umieśćcie na mapie w miastach, w których odbędą się targi, zgodnie z wylosowaną kolejnością.
Każdy z graczy wybiera kolor i bierze planszetkę oraz komponenty w swoim kolorze. Wybierzcie pierwszego gracza, który otrzymuje różę wiatrów, czyli znacznik pierwszego gracza. Kolejność graczy na razie jest zgodna z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Na planszy głównej umieszczacie kupca, architekta oraz dom w mieście Tiletum. Po jednym znaczniku na torze kolejności, zgodnie z ustaloną kolejnością. Po jednym znaczniku na polu dziesięć na torze punktacji. Po jednym znaczniku na polu zero na torze króla. Na tym torze znacznik gracza rozpoczynającego musi być na spodzie, a znaczniki kolejnych graczy coraz wyżej zgodnie z kolejnością. Na swoich planszetkach umieszczacie pięć domów oraz pięć filarów. W pobliżu planszetek powinniście teraz posiadać dwa domy, dwa filary oraz pięć żetonów bonusowych. Każdy gracz otrzymuje początkowe dobra, czyli żelazo, wełnę, kamień i żywność. Oprócz tego pierwszy gracz otrzymuje jedno złoto, drugi trzy złota, trzeci pięć i ewentualnie czwarty sześć sztuk złota. W rozgrywce czteroosobowej będą używane wszystkie kości, a w grze dla dwóch graczy po dwie kości z każdego koloru. Natomiast w rozgrywce trzyosobowej, którą ja przygotowuję, używa się po trzy kości z każdego koloru, więc do woreczka wkładam piętnaście kości. Ok, gra jest przygotowana. Rozgrywka trwa cztery rundy, a każda runda składa się z pięciu faz. Najważniejsza oczywiście jest faza akcji, w czasie której, zgodnie z kolejnością na torze kolejności, będziecie wybierać po jednej kości z koła akcji i każdy wykona w tej fazie po trzy tury. Po fazie akcji w każdej rundzie następuje faza targów, czyli częściowa punktacja zgodnie z wylosowaną kolejnością miast oraz wylosowanymi warunkami punktacji. Poza tym po zakończeniu gry przeprowadzana jest punktacja końcowa. Żeby móc uczestniczyć w targach, trzeba będzie odpowiednio rozplanować trasę swojego kupca lub posiadać w danym mieście dom podczas fazy targów. Akcje podzielone są na pięć grup. Wykonując akcję wozu, będziecie poruszali kupcem po mapie, dzięki czemu będziecie mogli budować w miastach domy oraz odwiedzać targi. Wykonując akcję architekta, będziecie poruszali architektem, dzięki czemu wystawicie w miastach filary. W miastach z waszymi filarami będziecie mogli uczestniczyć w budowie katedr. Wykonując akcję postaci, będziecie zdobywali i umieszczali na swoich planszetkach mieszkańców, żeby między innymi odblokować do budowy nowe domy. Wykonując akcję kontraktu, będziecie zdobywali kontrakty handlowe, których spełnianie zapewni punkty zwycięstwa i odblokuje do budowy nowe filary. Wykonując akcję króla, będziecie poruszali się po torze króla, co zapewni wam punkty zwycięstwa oraz wyższą pozycję na torze kolejności. W czasie gry zdobywacie punkty zwycięstwa, które pokazane są za pomocą takich ikon i wszystkie te punkty należy od razu zaznaczać na torze punktacji. Każdy zaczyna grę z dziesięcioma punktami i nigdy nie można spaść poniżej zera. W grze jest bowiem możliwość otrzymania ujemnych punktów, co też od razu należy zaznaczać na torze. Po przekroczeniu stu punktów bierzecie odpowiedni znacznik w swoim kolorze i ewentualnie odwracacie go na drugą stronę po przekroczeniu dwustu punktów. Na początku każdej rundy następuje faza przygotowania, czyli rozmieszczenie kości na polach akcji. W grze trzyosobowej z woreczka należy wyjąć jedenaście kości i rzucić nimi. W grze dwu- lub czteroosobowej należy wyjąć i rzucić odpowiednio ośmioma lub czternastoma kośćmi. Kości rozmieszczacie wokół koła akcji zgodnie z wartościami znajdującymi się na kole akcji.
Teraz następuje faza akcji. Gracz posiadający różę wiatrów na początku każdej swojej tury odkrywa pierwszy od lewej żeton korupcji. Na żetonie mogą znajdować się cyfry zero, jeden lub dwa. Gracz cofa znaczniki wszystkich graczy na torze króla o wskazaną na żetonie liczbę pól. Zawsze najpierw należy cofać znaczniki znajdujące się na dalszych pozycjach na torze, czyli bardziej z lewej strony. Jednak na początku gry taka sytuacja nie będzie miała miejsca. Natomiast jeżeli, tak jak teraz, jakieś albo wszystkie znaczniki znajdują się na sobie, to ich wzajemna pozycja nie ulega zmianie. Następnie gracz normalnie rozgrywa swoją turę. Tura polega na tym, że wybieracie jedną z kości znajdujących się na kole. Pozycja kości wskazuje, jaką akcję główną będziecie wykonywać w tej turze i w tym przypadku byłaby to akcja architekta. Zgodnie z grafiką znajdującą się powyżej można wydać dwa żetony złota, żeby przenieść wybraną kość na którąś sąsiednią sekcję i można to zrobić więcej niż jeden raz. Wartość kości fizycznie zmienia się podczas tego przenoszenia o plus lub minus jeden i ważne, że można przenieść kość z sekcji szóstek bezpośrednio do jedynek i na odwrót. Kość została przeniesiona, więc ostatecznie będzie wykonywana akcja postaci. Następnie bierzecie wybraną kość i umieszczacie ją na pierwszym od lewej polu na swojej planszy. Zdobywacie żetony dóbr w zależności od wartości i koloru kości. Tak jak widzicie, kolory kości przypisane są do konkretnego rodzaju dobra. W tym przypadku zdobywacie trzy żetony żywności. Jeżeli na polu akcji, skąd zabieraliście kość, znajduje się kafelek premii, to możecie go stamtąd zabrać. Kafelek umieszczacie na obszarze magazynu na swojej planszetce. W grze występuje kilka rodzajów kafelków i każdy ma takie same zasady, jeśli chodzi o ich zdobywanie. Najważniejsza zasada to taka, że jeżeli w danym momencie wszystkie cztery miejsca w magazynie są zajęte, to żadnego nowego kafelka nie można w ogóle wziąć z planszy głównej. Wzięcie kafelka jest zawsze opcjonalne i nawet jak w magazynie macie miejsce, to nie musicie tego robić. A to dlatego, że kafelka, który już zostanie pobrany do magazynu, nie będzie można po prostu odrzucić lub zamienić na inny. Beżowe kafelki to kafelki pomocników i można ich użyć w dowolnym momencie tury. Na przykład ten kafelek zapewnia dwa dowolne dobra i po użyciu, czyli otrzymaniu tej korzyści, trzeba go odrzucić. Natomiast jeżeli jest to kafelek herbu, mieszkańca lub kontraktu, to zdejmuje się go z magazynu i umieszcza na odpowiednim miejscu na swojej planszetce po spełnieniu wymaganych warunków. Ok, po podjęciu decyzji co z kafelkiem, wykonujecie wybraną akcję, czyli akcję postaci. Wzięta była kość o wartości trzy, więc zgodnie z informacją na kole akcji do wydania macie cztery punkty akcji. Można teraz wziąć cztery znaczniki punktów akcji i monitorować za ich pomocą wydawane punkty akcji. Często nie będzie to potrzebne, ale czasem naprawdę można się pogubić. Suma pozyskanych dóbr i punktów akcji zawsze wynosi siedem, więc jeżeli weźmiecie kość o wartości jeden, to wiadomo, że otrzymujecie sześć punktów akcji. Faza akcji trwa do momentu, gdy każdy gracz wykona po trzy tury, czyli każdy będzie miał trzy kości na swojej planszetce.
Powinniście mieć też odkryte trzy żetony korupcji. Wszystkie akcje zaraz omówię, ale najpierw omówię kolejne fazy w każdej rundzie. Po fazie akcji następuje faza króla. Gracz, który znajduje się na pierwszym miejscu na torze króla, jako nagrodę może zgodnie z zasadami albo wziąć, albo odrzucić aktualny kafelek premii. Jeżeli byłby remis, to zawsze wygrywa go gracz, którego znacznik jest niżej w stosie. Po wzięciu lub odrzuceniu kafelka należy odkryć kolejny kafelek ze stosu. Po czwartej rundzie kafelków już nie będzie i pierwszy gracz zdobywa wtedy cztery punkty. Teraz gracze otrzymują lub tracą punkty zgodnie z pozycją swoich znaczników. Zaktualizujcie pozycję na torze kolejności zgodnie z pozycją znaczników. Gracz, który jest na pierwszym miejscu, otrzymuje lub zachowuje różę wiatrów i będzie rozpoczynał kolejną rundę. Na koniec wszystkie znaczniki, które znajdują się na czerwonej sekcji toru, przenosicie na pole zero, zachowując ich kolejność. Wystarczy po prostu zbierać je po kolei od lewej do prawej, bo jeżeli znaczniki są już w stosie, to nie zmieniają wzajemnego położenia. Zwracam uwagę, że nie resetuje się pozycji żadnych znaczników, które znajdują się w niebieskiej sekcji toru. Teraz następuje punktacja częściowa, czyli faza targów. Targi odbywają się w jednym konkretnym mieście i po pierwszej rundzie zawsze będzie to tytułowe Tiletum. Gracze otrzymują sumę nadrukowanych punktów za każde spełnienie warunku znajdującego się po prawej stronie. Wszystkie kafelki opisane są oczywiście w instrukcji. W moim przykładzie po pierwszej rundzie każdy otrzymuje po cztery punkty za każdy dom, który znajduje się na mapie, więc niebieski otrzyma osiem punktów. Bardzo ważne, żeby gracz mógł uczestniczyć w tej punktacji, to musi w tym momencie spełniać przynajmniej jeden z dwóch warunków, czyli musi mieć dom lub kupca w mieście, w którym odbywają się targi. Ponieważ w Tiletum każdy ma na starcie dom, to za pierwsze targi punktują wszyscy i od początku gry można się przygotowywać do drugich targów, które w moim przykładzie odbędą się w Strasburgu. Zwracam uwagę, że w grze dla trzech graczy w Strasburgu jest tylko miejsce na dwa domy, więc gracze, którzy do czasu targów nie zbudują domu w Strasburgu, będą musieli się tam udać swoimi kupcami osobiście, jeżeli oczywiście będą chcieli uczestniczyć w punktacji. W drugiej rundzie gracze mają szansę zdobyć po jedenaście punktów za każdy zestaw dom plus filar znajdujący się na planszy. Ostatnia faza to porządkowanie. Tę fazę pomijacie w czwartej rundzie i od razu przechodzicie do punktacji końcowej. Należy uzupełnić nowymi kafelkami premii puste pola wokół koła akcji. Na mapie kafelków premii nigdy się nie uzupełnia. Należy zebrać wszystkie żetony korupcji, potasować, położyć w stosie i dobrać trzy na kolejną rundę. Pozostałe na planszy kości i kości użyte przez graczy należy włożyć do woreczka. Koło akcji należy obrócić o jeden segment zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Ok, można przejść do kolejnej rundy i rozpocząć ją od fazy przygotowania, czyli odrzucenia kośćmi. Omówię teraz dostępne akcje główne.
Jak już wiecie, po wyborze akcji będziecie posiadali różną ilość punktów akcji. W ramach wybranej akcji te punkty można wydawać na wykonywanie różnych czynności. Można wykonać tę samą czynność kilka razy i czynności można wykonywać w wybranej przez siebie kolejności. Należy tylko oczywiście rozpatrzyć jedną czynność do końca, zanim wykonacie kolejną. Wykonując akcję kupca, do wyboru macie trzy czynności i każda z nich kosztuje jeden punkt akcji, czyli ruch kupcem do sąsiedniego miasta, zabranie kafelka premii, postawienie domu na wolnym polu budowy. Czyli na przykład pięć posiadanych punktów akcji można by rozdysponować na wzięcie kafelka premii, postawienie domu w Strasburgu, ruch do Troyes, pobranie kafelka premii i ruch do Paryża. Ograniczenie budowy jest takie, że nigdy nie można mieć dwóch swoich domów w jednym mieście. Natomiast kupcy innych graczy w żaden sposób nie wpływają na ruch. Jeżeli zbudujecie dom na polu z taką premią, to od razu ją otrzymujecie, a jej znaczenie wyjaśnię później. Dostępność niektórych pól budowy jest zależna od ilości graczy. Niektóre pola budowy zapewniają też punkty zwycięstwa. Grę zaczynacie z dwoma dostępnymi domami i jednym w Tiletum, a kolejne pięć musicie najpierw odblokować. Wybierając akcję architekta, macie, tak jak w przypadku akcji kupca, do wyboru trzy podobne czynności, kosztujące po jednym punkcie akcji, czyli ruch architektem do sąsiedniego miasta, zabranie kafelka premii oraz budowa filaru na wolnym polu budowy. Wydając cztery punkty akcji, można by poruszyć architekta do Norymbergi, wziąć kafelek premii, poruszyć go do Pragi oraz wystawić w niej filar. Pamiętajcie, że zawsze musicie posiadać miejsce w magazynie, jeżeli chcecie wziąć z planszy jakiś kafelek. Zaczynacie grę z dwoma dostępnymi filarami, a kolejne pięć będziecie sobie musieli najpierw odblokować. W jednym mieście również może znajdować się tylko jeden filar w danym kolorze. Wykonując akcję postaci, też macie do wyboru trzy możliwości. Można wydać jeden punkt akcji, żeby wziąć dowolny kafelek postaci z rynku. Rynek należy od razu uzupełnić. Można wydać jeden punkt akcji, żeby odrzucić wszystkie kafelki postaci i uzupełnić rynek pięcioma nowymi kafelkami. Zwracam uwagę, że odrzucone kafelki należy z powrotem wtasować do stosu kafelków. Kafelek postaci należy oczywiście najpierw umieścić w swoim magazynie. Ostatnia możliwość to umieszczenie kafelka w wolnym pokoju w którymś z domów. Koszt tej akcji to jeden, dwa lub trzy punkty akcji, w zależności od tego, na którym piętrze będziecie umieszczali kafelek. Zasady umieszczania są następujące. Kafelek można umieścić w jednym z pięciu domów, bo dom po prawej jest już zajęty. Kafelek zawsze można umieścić na dowolnym piętrze. Wydając jeden punkt akcji, gracz na przykład mógł wziąć ten kafelek i teraz, wydając dwa kolejne punkty, może go umieścić na przykład na drugim piętrze w tym domu. Po dołożeniu kafelka postaci otrzymujecie korzyści pokazane w jego lewym górnym rogu, czyli w tym przypadku dwa żetony wełny. Bardzo ważne, nie można mieć dwóch takich samych postaci w dwóch różnych domach. W grze jest pięć rodzajów postaci, czyli akurat tyle, żeby wypełnić nimi wszystkie domy. Ponieważ gracz ma już kafelek tej postaci na drugim piętrze, to na pierwszym piętrze może dołożyć tylko taką samą postać i tych postaci nie można położyć w żadnym innym domu.
Jeżeli uda Wam się zapełnić postaciami wszystkie piętra danego domu, to zdejmujecie figurkę domu znajdującą się powyżej i dodajecie ją do swoich zasobów. Ten dom będzie można zbudować na mapie, wykonując na przykład akcję kupca. Takie korzyści to tylko ruch o dokładnie jedno pole kupcem lub architektem. Zaznaczam, że żadne korzyści nie są obowiązkowe. Natomiast takie korzyści pozwalają na umieszczenie domu lub filaru w mieście, w którym aktualnie znajduje się kupiec lub architekt. Jeżeli nie możecie jakiejkolwiek korzyści zdobyć od razu po położeniu kafelka postaci, to korzyść przepada. W rozgrywce dla czterech graczy może trafić się Wam taki kafelek premii. Tę samą korzyść możecie otrzymać też budując dom na niektórych polach na mapie. Pozwala ona na otrzymanie korzyści ze wszystkich postaci w jednym dowolnym domu. Zwracam jeszcze uwagę, że w wybranym domu nie muszą znajdować się wszystkie postacie. Podczas wykonywania akcji kontraktu macie do wyboru dwie możliwości. Po pierwsze, można handlować, czyli wymieniać posiadane żetony dóbr. Wydając jeden punkt akcji możecie wymienić jeden dowolny żeton na inny. Ważne, że tylko podczas pierwszej wymiany otrzymujecie bonus w postaci dowolnego dobra, czyli bierzecie drugi dowolny żeton, o czym przypomina ta ikona na planszy. Ewentualne kolejne wymiany zawsze robicie już w stosunku jeden do jednego. Po drugie, możecie wydać jeden, dwa lub trzy punkty akcji, żeby wziąć kafelek kontraktu z rynku i umieścić go w swoim magazynie. Możecie wziąć oczywiście więcej niż jeden kontrakt, ale na każdy trzeba mieć miejsce w magazynie lub ewentualnie od razu po umieszczeniu kontraktu spełniać go. W moim przykładzie gracz wydał jeden punkt akcji na handel i w sumie cztery punkty akcji na kontrakty. Ważne, że rynek uzupełniany jest dopiero na końcu tury aktywnego gracza. Czyli przesuwacie pozostałe kontrakty w prawo i dobieracie nowe kafelki ze stosu. Akcja króla to najprostsza z akcji. Przesuwacie po prostu swój znacznik na torze króla o tyle pól w prawo, ile macie punktów akcji, czyli w moim przykładzie o trzy pola. Jeżeli znacznik zakończy ruch na polu z innym znacznikiem lub znacznikami, to umieszczacie go na wierzchu. Maksymalnie można przesunąć znacznik na pole z wartością piętnaście i ewentualne kolejne ruchy przepadają. Na kole akcji dostępna jest też akcja uniwersalna oznaczona taką ikoną. Gdy ktoś wybierze tę akcję, to może po prostu wykonać jedną z pięciu pozostałych akcji, które właśnie omówiłem. Ważne tylko, że wszystkie pozyskane punkty akcji muszą być wykorzystane na wykonanie jednej konkretnej akcji. Podczas swojej tury możecie wykonywać też akcje dodatkowe, które nazywane są zadaniami. Tych zadań jest pięć rodzajów i możecie je wykonywać tyle razy, ile chcecie. Bardzo ważne, że można je wykonywać praktycznie w dowolnym momencie tury. Czyli można to robić przed, po lub nawet w trakcie wykonywania akcji głównej. Jeżeli wykonujecie jakieś zadanie w trakcie akcji głównej, to można to robić jedynie pomiędzy wydawaniem poszczególnych punktów akcji. Czyli tak. Można wydać dwa żetony złota, żeby otrzymać jeden żeton dobra innego rodzaju. Można użyć szarego kafelka premii znajdującego się w magazynie. Kafelki zapewniają różne korzyści. Mogą to być jakieś dobra, punkty zwycięstwa, dodatkowe akcje o konkretnej wartości lub na przykład wzmocnienie aktualnie wykonywanej akcji.
Zwracam uwagę, że tym kafelkiem możecie wzmocnić tylko i wyłącznie aktualnie wykonywaną z kości akcję główną. Taka korzyść natomiast pozwala na otrzymanie dóbr dowolnego rodzaju zamiast dóbr przypisanych do koloru wybranej kości. Jeżeli wykorzystacie kilka kafelków z akcjami, to możecie w jednej turze odpalić naprawdę potężne kombo i czasem będziecie mogli wykonać praktycznie wszystkie rodzaje akcji głównej. Dlatego żetony punktów akcji naprawdę się wtedy przydają. Odrzucajcie po prostu kolejne żetony po wydaniu kolejnych punktów akcji z waszej akcji głównej. Kolejne możliwe zadanie to realizacja kontraktu. Możecie zrealizować tylko kontrakty znajdujące się w magazynie. Kontrakt spełnia się wydając pokazane na kafelku dobra. Najczęściej będzie to pewna ilość wełny lub żelaza lub jakaś kombinacja tych dwóch dóbr. Mogą też być kontrakty wymagające wydania pokazanej liczby dóbr jednego dowolnego rodzaju. Kolejne kafelki spełnionych kontraktów trzeba układać od lewej strony na wolnych polach na kontrakty na swojej planszetce, więc w czasie gry można spełnić maksymalnie sześć kontraktów. Gracz spełnia teraz swój pierwszy kontrakt, czyli zwraca do zasobów dwie wełny i dwa żelaza. Spełniając pierwsze pięć kontraktów, dodajecie znajdujące się na tych polach filary do swoich zasobów i będziecie je mogli zbudować na planszy. Poza tym od razu otrzymujecie punkty pokazane na kafelku kontraktu oraz na polu, które zakryliście, czyli w tym przypadku pięć punktów. Niektóre kontrakty zapewniają też dodatkową korzyść. Może to być ruch kupcem na sąsiednie pole lub akcja główna o wartości jeden, w tym przypadku akcja postaci. Wykonując różne akcje lub czynności, będziecie mieli możliwość zdobycia kafelków z herbami. W grze jest sześć różnych herbów i bardzo ważne, że nigdy nie można posiadać dwóch takich samych herbów, nawet jeżeli jeden z nich znajdowałby się w magazynie. Jeżeli macie jakiś herb w magazynie, to jako zadanie możecie go przenieść na dowolne puste pole poniżej któregoś domu, wydając pokazaną ilość żywności. Kafelki postaci nie wpływają w żaden sposób na możliwość umieszczenia herbu. Jest sześć miejsc na herby i zakrycie każdego z nich zapewnia inną jednorazową korzyść. Dwie korzyści po lewej stronie umożliwiają umieszczenie w dowolnym miejscu na mapie odpowiednio domu lub filaru. Nie trzeba mieć swojej figurki w wybranym mieście, ale trzeba mieć daną budowlę dostępną do budowy. Oczywiście nadal nie można mieć dwóch domów lub filarów w jednym mieście i nie można stawiać budowli na polach przeznaczonych dla większej ilości graczy. Kolejne dwa pola pozwalają na przesunięcie odpowiednio kupca lub architekta na dowolne pole na mapie. To pole zapewnia dwa dowolne dobra, a to pięć punktów zwycięstwa. Załóżmy, że gracz wydał pięć żywności i dołożył herb do tego domu. Cała kolumna jest teraz zapełniona kafelkami, a to oznacza, że dany budynek został ukończony. Po ukończeniu każdego oprócz prawego domu, akcja przypisana do postaci w danym domu staje się silniejsza. W tym przypadku ulepszona została akcja kontraktu. Ukończony budynek ma dwa piętra, więc gracz bierze żeton plus dwa i umieszcza go w odpowiedniej sekcji na kole akcji.
Od teraz do końca gry wybranie tej akcji kością zapewnia graczowi dwa dodatkowe punkty akcji. Ważne, że jeżeli gracz wykonywałby w momencie ukończenia domu akurat tę akcję, to może te bonusowe punkty od razu wykorzystać. Druga ważna zasada to taka, że jeżeli gracz wybierze z koła akcji akcję uniwersalną i wybierze wykonanie ulepszonej akcji, to te dodatkowe punkty akcji również będą się liczyły. Ostatni rodzaj zadań, jakie możecie robić, to uczestniczenie w budowie katedr. Możecie to robić tylko, jeżeli macie w danym mieście swój filar. Koszt tego zadania pokazany jest na kafelku i zawsze jest to koszt w postaci kamienia. Po wydaniu odpowiedniej liczby kamieni zdobywacie punkty pokazane na kafelku oraz na katedrze, czyli w tym przykładzie aż siedemnaście punktów. Kafelki katedry umieszczacie w pobliżu swojej planszetki. Jak widzicie, kolejne kafelki zapewnią coraz mniej punktów zwycięstwa. Ok, omówiłem już wszystkie akcje i zadania. Tak jak powiedziałem, gra kończy się po fazie targów po czwartej rundzie. W moim przykładzie gracze otrzymują wtedy po cztery punkty za każdą postać znajdującą się na drugim lub trzecim piętrze. Po zakończeniu fazy targów przechodzicie od razu do punktacji końcowej. Składa się ona z trzech prostych kroków pokazanych w formie grafik w górnej części planszy. Po pierwsze otrzymujecie punkty w zależności od liczby ukończonych budynków. I pamiętajcie, że jeżeli na prawym budynku z nadrukowaną postacią znajduje się herb, to uważany jest on za ukończony. Następnie pomnóżcie ilość waszych domów i filarów znajdujących się na mapie i wynik mnożenia to liczba punktów, którą otrzymujecie. Na koniec otrzymujecie po jednym punkcie za każde cztery żetony dóbr, które posiadacie. I to już wszystko. Gracz, który posiada najwięcej punktów, oczywiście wygrywa. W razie remisu wygrywa ten z remisujących, którego znacznik znajduje się najbardziej na lewo na torze kolejności. I to wszystko w mojej instrukcji. Jak widzicie, zasad nie ma za wiele, ale można tu naprawdę porządnie pogłówkować. Zostawcie lajka i komentarz, jeżeli instrukcja Wam się podobała. Zapraszam na mój kanał i jak zwykle zachęcam do zostawienia subskrypcji. Trzymajcie się i do następnego.